Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. No niestety na ekranie nie widzicie, jak komuś daję w sumie prezent szafa, to dlatego, że no musiałam usunąć film, ponieważ był cringe'owy. No i robiłam dużo mega przerw, a nie chcę, żeby mój filmik wyglądał tak samo jak wcześniejszy. W sensie tamten, który wrzuciłam. Chcę, żeby wszystko było dobrze w miarę. A jako iż teraz wchodzą osoby, to sobie zaktualizujemy standardowo status. Ale jeśli chcecie wiedzieć, kto wygrał, to ja, to ja, ty, to ty, XDDD 3 wygrała. Jeśli ty chcesz wygrać w następnym odcinku, to zostaw kciuka w górę, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem oraz komentarz ze swoim nickiem. A możliwe, że wygrasz w następnym filmiku. Dobra, to napiszemy do kilka osób, że nagrywamy i żeby no powiedziały, napisały hej ty. Pisali. Chcesz... A no tak, już ten. Dobra, to piszemy sobie. Dobra, to napiszemy po prostu nagrywam. Kurde. Nagrywam. Powiesz hej, ty? No ale skoro już do nas napisała, no to chcę VIPa, chcę VIPa. No chcę. XD. Czekajcie, bo mi zmieniło XD, a to o tak, moje piękne XD, jak ja kocham mówić XD. No ale nieważne. No to teraz idziemy sobie na jakiś czat. Może ktoś powie hej, ty. Bo naprawdę chcę, żeby ten odcinek trwał dosyć krótko, ponieważ nie chcę robić jakichś problemów mojej montażystce. A też mam bardzo dużo do nadrobienia.
Więc no ten. No to ja napiszę, że nagrywam, ktoś napiszę hej, ty. Tyle, że to jest... A. Dobra, no. Hej, ty. No to teraz tutaj dwie osoby napisały. No więc zmienimy dwa razy looka. Ogólnie nagrywam to o 19:30, więc jest nawet spoko. Wreszcie normalna godzina, Zuśka. Wreszcie normalna godzina. Wreszcie normalna. Ten X jest jakiś trudny do kliknięcia. No ale dobra, nieważne. Tylko musimy sprawdzić, bo większość nie mam w posiadaniu. No i mam nadzieję, że mam coś, cokolwiek z looka posiadane, bo chcę. No i sobie na ten. Wiem, Alina, kochasz mnie XD. No wiem. Ogólnie to robię roszpunka UW. Pozdro dla ciebie. Kurde, no tak, zapomniałam, że płaszczyk dałam. Ech. No weź się. A spinek nie mam, to pewnie i tak nie ubiorę. Zaraz się okaże, że żadnego looka nie ubiorę. Ja muszę dwa razy ubrać. Dobra, to na pewno mam. Kurde, zapomniałam, że dałam chyba tą kokardę. Please, błagam. Oby się z tym lookiem udało. Błagam cię. O mygy, udało się. Hej, ty. No i muszę 3 razy zmienić. No dobra, ten look jest nawet spoko, jest śliczny ogólnie, no.
Tyle, że nie ja go robiłam. <laughs> Tylko na pewno nie założę, ponieważ kokardkę Pixel dałam swojej przyjaciółce. Moją jedyną na tym koncie. Jedyną na tym koncie kokardę Pixel. Coś cennego. Bo wygrałam na live'u Yukiś. No Jezus, no teraz błagam, ubierz się, błagam, ubierz się. <laughs> Jestem smutna. Ale błagam, żeby to się udało. Bo to było takie, że takie dla beki. XD, dobra, nie udało się. A czapkę to chyba komuś dałam. Kurczę, zaraz będzie, że w ogóle żadnego looka nie będę mogła ubrać. No przed filmikiem dałam część. No więc no. No ale ten look na pewno już będę mogła ubrać. No i mogłam ubrać, ale muszę jeszcze trzeci jakiś look ubrać. Kurde. Ech. Te przyciski są takie małe. Nie, tutaj dochodzimy do czasu, kiedy nie mogę. No to powiedzmy, że no stworzymy sobie looka, no i będzie gites. Dawno nie tworzyłam w sumie. Znaczy nie wiem, kilka dni temu tworzyłam, no ale no. No ze swoich szczególnie tak. Co by tutaj zrobić jako looku? Kurczę. Też chciałam wam przypomnieć, że mam, że otwieram pocztę z fanartami, więc możecie mi dawać. Mam nadzieję, że jakiś fanart się kiedyś... A ja nie wiem, bo nie wiem, czy mi zrobiłaś looka. Nie patrzę w sumie ogólnie, czy ktoś mi robi looka, ale nieważne. Mam nadzieję, że jakiś fanart no dostanę. No ale no to chyba zrozumiałe, skoro mało osób mnie na razie ogląda. Znaczy nie mówię, że tyle osób, które mnie subskrybuje ogólnie, to jest mała liczba, bo jest duża liczba, tylko że po prostu Nie jest na tyle duża, żebym dostawała jakieś fanarty, ale miło by było, jakby ktoś zrobił. Powtarzam, że mój Gmail to zkosielska@gmail.com. Możecie wysyłać, będzie mi mega miło, ale wiem, że taki fanart bardzo długo trwa. Więc możecie też napisać mi w komentarzach, że robicie dla mnie fanart, choć pewnie i tak nikt nie zrobi. No ale dobra, nieważne. Nie wtrącajmy się, kto wie, może dostanę jakiś. No chyba założymy te włosy, bo są ładne nawet. No i sobie zapiszemy hashtag 16, bo widziałam, że tam to jest 16 look. No ten. Na odcinku zrobiony. No i sobie też go ubiorę, żeby nie było. Ale no ładnie wygląda nawet. No jest spoko. Kurde, zawsze niechcąco się kliknie w tą taką plakietnę, że będzie na drugim MSP. To trochę wkurza. No ale Vipek ogólnie pakiecik ładny. Dobra, kliknijmy. <laughs> No i po prostu chyba zakończę ten odcinek, bo w sumie już były 3 looki. No ale chyba zrobię ostatni jakiś. Zrobię jakiś ogólnie ostatni look. No bo ileś tam minut musi ten odcinek trwać, co nie? A nie tylko z 11. Omg, ktoś robi. Ktoś robi Diamond Ride'a akurat. XD. Nie wiem, czy to drugi, czy pierwszy, no ale okej. Czy to jest animka? Bo nie jestem pewna. To jest animka, ale napiszę, że nagrywam. Że nagrywam. No i hej, ty, no i znak zapytania.
Te weź te auto. Przyjechała limuzyna XD, no ba. No niech ktoś powie, ej, ty. No napiszcie hej, ty. Pozdro, ty. Okej. Pozdrawiam. No to ja idę już robić jakiś look. Pozdro. XD. Jaki kanał? A to napiszę Alina 451. O, jakiś robi live chyba. Żaden. Aha, XD. Dobra, dam łapkę w górę. O mygy, dzięki. Jakiej muzyki słuchacie? Dobra, to odpowiem na to pytanie, no i widzimy się na... Jak widzicie, już będę tworzyć looka. Mam nadzieję, że nie znudził was ten filmik, ale po prostu nie mam za bardzo co nagrywać, bo naprawdę trudno wymyślić jakikolwiek filmik. A teraz już nawet i Cikak, i Klarie no się targują za pomysły, znaczy nic w tym złego, no ale... O kurczę, chyba mama idzie. Weźmy na szybcioka, zróbmy taki look. Napiszemy sobie 17. No i sobie ubierzmy. Kurde. Ekran mi się laguje. No to sobie ubieramy. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał, a jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję na kanale. No więc pa, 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 pa.